Dzień dobry, witam ponownie na kanale Erotic Med. Znowu się spotykamy. Ja nazywam się Karolina Sokołowska i jestem tutaj seksedukatorem. Mam dzisiaj temat, który bardziej pewnie będzie dotyczyć pań, a mianowicie będą to wibratory. Będą to wibratory z króliczkami, czyli z wypustkami do stymulacji łechtaczki. Wypustki te mają różne kształty i wszystkie tak ogólnie popularnie są nazywane po prostu króliczkami, pomimo tego, że czasem tych króliczków wcale nie przypominają. Ja przygotowałam propozycje, które uznaję za najciekawsze. Są to na pewno propozycje, które są polecane, które są znane, rozpoznawane i na pewno mają wiele wspólnego z najwyższą jakością. I pierwszy taki produkt, który chciałabym polecić, to jest wibrator marki Fun Factory. To jest Miss B i on jest dość niewielkim wibratorkiem. Tak sobie możemy tutaj porównać do ręki. O, i faktycznie jest mniejszy niż dłoń. Natomiast to jest to rozmiar, który jest w zupełności wystarczający. Bardzo dużo pań, jak pokazuję im ten wibrator, który uważam, że jest genialny, twierdzi, że ojej, on jest taki strasznie maluteńki, ale to jest długość, która w zupełności wystarcza, żeby dosięgnąć do punktu G i efektywnie go stymulować, bo on ma tutaj taki bardzo spiczasty, może nie bardzo, ale spiczasty koniuszek, który bardzo precyzyjnie trafia dokładnie tam, gdzie powinien, a króliczek, czyli ta właśnie wypustka do stymulacji łechtaczki, proszę sobie zobaczyć, jest mega szeroka i to jest bardzo duży plus tego produktu, dlatego że on po prostu pozwala na stymulację łechtaczki na bardzo dużej powierzchni, w związku z czym te wibracje są fajnie, równomiernie i bardzo intensywnie rozprowadzane po całej jej powierzchni. Dla pań, które potrzebują intensywnej stymulacji łechtaczki, uważam, że jest to rewelacyjna propozycja, dlatego serdecznie go takim paniom właśnie polecam. Jeżeli jednak ten rozmiar nie do końca przemawia, to marka Fun Factory również o tym pomyślała i wypuściła na rynek troszeczkę większą siostrę, Miss B to oczywiście ten różowy wibrator, który pokazałam, a to jest Lady B, czyli po prostu starsza siostra, większa siostra tego mniejszego wibratorka. Obydwie te wersje mają dwa silniki niezależnie sterowane, więc możemy sobie na przykład wyłączyć ten większy silnik i tylko stymulować łechtaczkę, podczas kiedy mechanicznie będziemy sobie stymulować właśnie punkt G, albo odwrotnie, możemy po prostu mieć włączony tą dużą część, a tą mniejszą po prostu wyłączoną i ona może nie wibrować, tylko tak delikatnie stymulować po prostu łechtaczkę lub może jej nawet w ogóle nie dotykać. Także myślę, że to są dwie takie propozycje od marki Fun Factory, które naprawdę mają sporo sensu i zbliżony odpowiednik to na pewno będzie to propozycja od marki Satisfyer. Jest to propozycja także z szerokim króliczkiem, także z odgięciem do punktu G, z tym, że ten Już nie jest tak bardzo wyprofilowany, żeby precyzyjnie dosięgać tego punktu, żeby precyzyjnie można go było namierzyć i stymulować tylko jego. Natomiast jest na pewno też mięciutki, podobnie jak właśnie Lady Miss B. I też ma bardzo szeroką wypustkę, szerokiego króliczka. Także na pewno jest to propozycja warta zwrócenia uwagi, choć w odróżnieniu od prezentowanych wcześniej modeli, te silniczki, one nie są sterowane niezależnie, więc muszą po prostu obydwa działać w tym samym trybie. Także tutaj taka drobna, ale jednak może być znaczącą różnica. Kolejną taką bardzo ciekawą propozycją, którą przygotowałam, jest wibrator nowej relatywnie marki. Marka może nie jest tyle nowa, co po prostu wcześniej produkowała bardzo wysokiej jakości fajne kosmetyki intymne. I to jest wibrator od nich, który jest naprawdę piękny, bo proszę zobaczyć na wykończenie. On ma sporo wspólnego właśnie ze złotem, z takimi bardzo biżuteryjnymi detalami. On naprawdę, o tutaj nam trochę słońce, ale teraz chyba widać lepiej, że po prostu ten panel sterowania, on przypomina właściwie takie kamienie osadzone w złocie, w biżuterii. One mają kształt takich diamentów, można powiedzieć, może troszeczkę bardziej plastrów też miodu. Znaczy generalnie jest naprawdę pięknie wykonany i nie ulega wątpliwości, że jest śliczny, nadaje się na prezent i na pewno nie jednej pani sprawi przyjemność. Jest to produkt, który jest miękki, oczywiście jak najbardziej. Również ta wypustka, która tutaj jest zakrzywiona, jest mięciutka, a bardzo fajny i wygodny jest ten po prostu tutaj przewężenie, ten uchwyt, można powiedzieć, jest naprawdę pięknie wyprofilowany i myślę, że też użytkowo się świetnie sprawdza. Kolejną taką propozycją, którą przygotowałam i którą w ogóle w salonie uważamy za doskonały produkt i rewelacyjny, oryginalny wibrator z bardzo efektywną stymulacją łechtaczki, to jest produkt od marki Lelu, to jest Enigma. I ja ją już wcześniej prezentowałam na filmiku odnośnie stymulatorów bezdotykowych łechtaczki. Napomykałam o niej krótko, że jest taki produkt i ten produkt jest i on się cieszy ogromnym powodzeniem i mega pozytywnymi recenzjami pań. Tutaj jest część, która wibruje, ona jest skierowana do punktu G, jest bardzo elastyczna, więc jej położenie jest praktycznie, no naprawdę może być wszędzie, więc każda użytkowniczka może dopasować po prostu położenie tej części do własnego ciała, tak nią wymanipulować, tak ją ułożyć, żeby było jak najlepiej. A tutaj mamy właśnie ten otwór, przez który sączy się fala soniczna, która jest niezwykle intensywna, dlatego że ona dociera Ukrytą tkankę łechtaczki, tą, która nie jest widoczna gołym okiem i której nie możemy po prostu stymulować wszystkimi tymi króliczkami, które są wibrujące, bo po prostu żaden taki mechaniczny bodziec tam nie dotrze. Ta część jest dalej reaktywna, ona czeka na stymulację, ale niewiele jestem w stanie po prostu dotrzeć, a to jak najbardziej tak. Więc daje to naprawdę taki efekt, który nie jest porównywalny z żadnym innym wibratorem i naprawdę jeżeli panie jeszcze nie testowały tego efektu, nie próbowały takiej stymulacji, to bardzo warto jest się z nią pobawić, przetestować ją, sprawdzić, jak to działa i jakie daje wrażenie. No i zasadniczo to są wszystkie moje propozycje na dzisiaj. Oczywiście jeżeli chodzi o wibratory z króliczkami, to mamy ich w salonie. Ciężko policzyć ile, ale jest ich naprawdę bardzo, bardzo wiele. Niektóre mają kształt uszek, niektóre mają kształt języczka, niektóre mają kształty zupełnie różne i fantazyjne, także na pewno każda pani bez wyjątku znajdzie coś super dla siebie i bez względu na to, jakie będzie mieć oczekiwania i potrzeby i możliwości, to na pewno coś tutaj świetnego wspólnie dopasujemy. Także zachęcam do kontaktu, zachęcam do odwiedzania naszego salonu, a jeżeli nie ma takiej możliwości, no to zawsze pozostaje nam czat, telefon, zawsze pozostaje nam również e-mail, także każdym z tych kanałów można się śmiało z nami kontaktować i na pewno będziemy się starały jak najbardziej wyczerpująco poruszyć temat i pomóc w wyborze. A dzisiaj dziękuję za uwagę, no i życzę miłego dnia.